Proszę Państwa, jesteśmy w drodze do Zgorzelca. Jutro manifestacja antyimigrancka. Sprzeciwiamy się polityce Unii Europejskiej, Niemiec, które dzisiaj wpychają nam nielegalnych migrantów. Sprzeciwiamy się paktowi migracyjnemu i sprzeciwiamy się również bezczynności rządu Donalda Tuska, który tak naprawdę z przymrużeniem oka e, broni polskich granic, a de facto wpuszcza tutaj imigrantów tylu, ile przyślą mu Niemcy. Jesteśmy zdeterminowani, jesteśmy gotowi do tego, żeby bronić własnej ojczyzny, żeby bronić własnych granic i zachęcamy wszystkich tych, którzy zdają sobie sprawę, przed jakimi zagrożeniami stoimy. Bądźcie jutro z nami w Zgorzelcu o godzinie dwunastej na moście granicznym imienia Jana Pawła drugiego. Naprawdę walczymy o przyszłość naszych dzieci, o przyszłość naszych matek, żon i córek. Chcemy bezpieczeństwa, chcemy dostatku, nie pozwólmy na masową imigrację. Walczymy. Do zobaczenia jutro.